Nie został pan obojętny na tę sytuację, z którą mamy do czynienia nie tylko w Kotlinie Jeleniogórskiej, ale już w całej Polsce, bo wiemy, że właśnie cała Polska jest za tym, jak inaczej, nie cała Polska, ponad pięćdziesiąt tysięcy osób, słyszymy, podpisało petycję Ratujemy Samotnię. Na czym polegała ta kontrola i czy już możemy mówić o pierwszych jakichś wnioskach?
Więc tak, po pierwsze, pięćdziesiąt tysięcy osób podpisało petycję. Ja szacuję, że to jest naprawdę wiele milionów turystów, które zna, którzy znają Samotnię i martwią się o, o byt tego schroniska. Mamy do czynienia z ogromną aktywnością społeczną ludzi, Polaków, turystów, którzy, którzy tutaj funkcjonują. Ja nie pozostałem bierny, przeprowadziłem, przeprowadziłem dzisiaj interwencję poselską. Mi zależy przede wszystkim na tym, aby poznać fakty i szczegóły dotyczące procesu konkursowego i tego wszystkiego, co dotyczy przyszłości prowadzenia Samotni, kultowego miejsca w Karkonoszach. Więc po pierwsze, prezes spółki, który działa w imieniu P T T K u, zapewnił mnie w stu procentach, że konkurs nie został jeszcze rozstrzygnięty. To po pierwsze. Mieliśmy do czynienia z informacjami, że już została wybrana jedna ze spółek i to nie jest spółka pani Siemaszko. To jest nieprawdą. Konkurs dalej trwa. Do finału tego konkursowego weszły dwie oferty, dwie spółki, zarówno dotychczasowego dzierżawcy, a więc pan Siemaszko, jak również druga oferta. I to jest na etapie mediacyjnej, czyli trwają w tej chwili negocjacje dotyczące najlepszej oferty. Zapewnił mnie pan prezes, że, że uwzględni, komisja konkursowa uwzględni zarówno doświadczenie, jak również cenę. To oznacza, że dotychczasowa firma ma dalej szansę. I chyba na tym nam wszystkim zależy, żeby ta procedura przebiegła przede wszystkim transparentnie i uczciwie, co jest rzeczą najważniejszą, dlatego że P T T K jest właścicielem kilkuset schronisk. Ta spółka zarządza dwudziestoma dwoma schroniskami na terenie całego pasma naszego górskiego i dzisiaj wszystko jest w grze, więc przede wszystkim namawiałbym do tego, aby na tym etapie przygotowywać się do, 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 do negocjacji, tworzyć najlepszą ofertę. Ja uważam, że doświadczenie dotychczasowe tych pięćdziesięciu lat powinno być uwzględnione, bo przecież to są pokolenia, które przeszły przez to schronisko, także przez opiekę państwa Siemaszków, ale podkreślam raz jeszcze, ta firma jest firmą z punktu widzenia prawa handlowego prywatną, może podjąć każdą decyzję, ale mam nadzieję, że uwzględni transparentnie zarówno cenę, jak również i doświadczenie i będziemy niebawem świadkami rozstrzygnięcia po tym, kiedy zakończą pracę.
My nie możemy wnikać w część rozstrzygnięć prywatnych. Nikt z nas, także posłowie. Naszym zadaniem jest to, aby mieć pełne przeświadczenie i wiedzę, że procedura jest prowadzona uczciwie i transparentnie. I dzisiaj takie zapewnienie ze strony pana prezesa otrzymałem i myślę, że to jest dobra informacja dla dotychczasowych także dzierżawców. Muszą stanąć do konkursu yy, i z punktu widzenia swojego starać się, aby ten konkurs, tą ofertę wygrać. Nam zależy na tym jako, jako parlamentarzystom, aby, aby to wszystko przebiegało uczciwie, bez żadnych, bez żadnych dwuznaczności, a myślę, że nam wszystkim na tym, żeby ta oferta schroniska Samotnia mogła dalej trwać, żeby nikt tego nie skomercjalizował, bo ono mogło służyć turystom tak, jak służyło przez te, przez te doty, dotychczasowe dziesięciolecia. Każdy z nas doświadczył tego pozytywu, który, który mamy, więc, więc czekamy. Dzisiaj myślę, że to jest interwencja poselska udana, bo wiemy, że konkurs nie został rozstrzygnięty, że wszystko jest w grze i będzie prowadzony uczciwie i transparentnie i tego będziemy pilnować.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.